Heja ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was serdecznie w Left four Gender, czyli klasycznej wojnie płci, kobiety kontra mężczyźni. W mojej drużynie, moje wyścigi wspomogą Niklaus,
Szczęść Boże.
Mdek
Witam was bardzo serdecznie.
oraz Brutal, który jest dwa kilometry stąd.
Hej, ja banana!
No i generalnie gramy na mapie...
Je jestem jockeyem. J J Jockeyem. <laughs>
J J Jockey.
<laughs> J J Jockey, no. Dobra, to teraz już... Yy... Dobra, to ja mówię, że jesteśmy gotowi, że ja już nagrywam. Wszystko ładnie, pięknie. I dobra, ja widzę, że jestem chargerem, także no na jakiejś długiej prostej bym musiał tutaj coś ogarnąć ładnie.
No wpierdalamy się wszyscy naraz. W sensie robimy zrzutę w tym samym momencie i będzie git.
No, dokładnie.
Ja jestem jockeyem, więc wchodzę na głowę dziewczyną.
Co, jedziemy.
Oczywiście, ja chargerem, czyli pewnie trochę porozdzielam je albo coś.
Ja jestem Spitterem.
Dobra, to ja się już respię.
Ja pluję.
Ja, ja się rzucę z tobą, Recek.
I...
Teraz, dawaj, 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 dawaj!
No, <laughs> prawie!
A jak on wolno łazi strasznie, ten Spitter.
Oh yeah!
Nie wiem, ja nie mam jakiegoś alternatywnego ataku ani nic. A!
Na pewno masz.
Mam pod kółkiem myszki.
Wszystkie mają.
Myślałem, że pod prawym albo coś, a tutaj surprise. Jeśli ktoś będzie chciał, to nas perspektywa drużyny przeciwnej będzie u czwórki.
Od, od rozosiedla.
No to...
Zapraszam na jej kanał i w ogóle. A kolejny odcinek, z tego co się orientuję, to będzie u Brutala, zgadza się? Wedle ustaleń.
I u kogoś tam jeszcze, bo to będzie z dwóch perspektyw, pamiętaj.
No tak, no mówię właśnie, że perspektywa drużyny przeciwnej będzie właśnie u czwórki. Właśnie zapraszam do jej, na jej kanał i w ogóle. A następny odcinek będzie no, u Brutala właśnie.
Ej, te dziewczyny nie wiedzą, co się dzieje w ogóle tutaj, nie? <laughs> Biegają po tych schowkach. <laughs>
Panika Gaming tak zwany. Dobra, jestem jockeyem, ale potrzebuję dobrego miejsca.
Ja jestem hunterem i trochę mi tak...
A ja tu jestem tym, boomerem.
A, złapałem bajkę!
Okej.
Oh yeah! <laughs>
Oh yeah.
Dobra, i...
Gdzie one są? A tu, dobra.
No, what? Dobra, mam gold siedem. Mam gold. Odsuwam ją. O! Dobrze, chyba będzie easy. Chyba będzie easy. No, trochę sobie pojeździłem, nie powiem.
<laughs>
Fajnie było.
<laughs> Ja im plecy robię.
Chociaż z drugiej strony
Chodź tu, bajka, chodź tu do mnie. <laughs> Aha.
Brutal się chyba uwziął na bajkę.
<laughs> Oni się tam cały czas podnoszą tylko.
Ej, w ogóle ktoś tam stoi i ma w dupie, że ja duszę bajkę, nie?
Ja padłem. <laughs>
<laughs> Co to się dzieje?
Ja, ja cały czas plecy robiłem.
A, zabiłem.
Nie no, teraz jest fajniej w ogóle, ale z drugiej strony będzie mi nam trochę smutno, jak się okaże, że...
Zabiłem!
Się okaże, że no... To my jako ocaleli będziemy posysać, że tak powiem.
Nie ma opcji.
No oczywiście, że nie ma opcji.
Damy radę.
Nie ma opcji.
A, mam cię, Gold siedem. Mm.
Okej, ja też.
<laughs>
Pomóż mi tutaj. Razem tuczemy ją.
Kurde, muszę uciekać.
Dobra, ja już, ja już nadchodzę. Jestem gruby i wolny.
Fakt faktem nie zabili, ale przynajmniej nie będzie mi łatwo teraz tutaj... O! Ej, nie, no do, generalnie to dopiero...
Ale to jest rzeźnia.
Wait a second.
Jestem dziwną postacią.
Mi się zdaje, że bajka już padła. No padła.
Chyba tak.
O, no, co to się stanęło?
Wow!
<laughs> Jaki gangbang. O mój Boże.
Idę po Kler. Chyba.
Okej, Hunterem jestem. Dobra, chyba już będzie zaraz G G. O nie, wait a second. Jeszcze nie będzie G G.
To ja się odrodzić nawet nie zdążę.
Spokojnie, na razie to ja szukam dobrego miejsca. Okej, mam dobre miejsce. Dobra, no to...
Kler tam biega.
Hmm.
No, chodź!
O, ktoś tam zlamił.
No, trochę nie ogarnąłem.
A, teraz się nie idzie odrodzić.
Dobra, to już jest kappa. On już nikt nie, mo nie może ich ocalić, to jest kappa.
Idę do was! Idę do was! Idę do was! Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie, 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 chodźcie.
O matko jedyna.
Jezu, jeszcze ten!
O, ho, ho.
<laughs> Jest.
O,
No.
<laughs>
No!
jakie kombo, masakra.
Tak to było.
Nie powiem, szybko poszło.
<laughs> Ale se ponapierdalam nią. <laughs>
Niklaus, ty brutalu.
Dos, no, no, no tak.
Ale to weszło, co? Kurde.
Dobra, to teraz zamiana stron, panowie. I trzymamy się razem, ale nie za bardzo razem. Żeby nas Charger nie wyłapał, ani Boomer nie obrzygał, ani nic.
Aha.
I staramy się objąć wzrokiem jak największy obszar, żeby nie dać im po prostu szansy na zrespienie się.
No dobra.
Tak jest.
Zabijemy ich wszystkich bez
Weźcie
A są gdzieś, są gdzieś
problemu.
pistolety.
bronie tutaj na tej mapie?
Tak.
Czy to...
Są bronie, tylko na razie mamy tutaj same podstawowe te.
Jak, jak otworzycie drzwi, to wtedy one pewnie nie ogarną, że tam trzeba się zrespić. No dobra, zobaczymy, jak to będzie.
No zobaczymy, no. Chociaż nie, nie dysrespektujmy naszych przeciwniczek.
Nie no, co ty, jak nie dysrespektujmy kobiet.
No bo wiesz.
W żadnym wypadku.
<laughs>
Dobra, schowek jest
No bo wiesz,
Komu to
pusty.
to dzięki nim my możemy przedłużać gatunek i w ogóle.
potrzebne? Mam mołotowa.
Dobrze, ładnie. Jockey, jockey, słyszę jockeya.
O, na dole coś jest.
Spiterka.
Yy, Charger.
Claire leży. I czuję się trochę otoczony w ogóle.
Jockey.
Ło!
Czekajcie, rzucam mołotowa.
Hunter, Charger! Wszyscy!
Nic nie widzę.
Yy, mam jockeya. Dobra.
Już, już ci go zdejmę.
Nie masz.
Ej, co to? Co to za...
Jezu, co tu się stało z tym ciałem?
Co to? Co to?
Pomocy!
Co to było?
Konar zapłonął.
Mdek, coś ty zrobił z tym młotowem.
Konar
Nie
Zablokowałeś nas,
zapłonął.
wiem.
pomocy!
Gdy konar nie płonie.
Rzuciłem po prostu mołotowa. To jest najlepsze.
No, jeden plus. Wow, wow!
<laughs>
Ale przecież staramy się nie strzelać po sobie w ogóle.
O, przepraszam.
Ale
A tu nie ma
No dobra, no.
tu jest... Yy, yy, tu masz
Friendly Fire'a, nie?
Jest Free Fire.
poziom, że czekaj,
Chyba jest.
Jest?
sprawdźmy.
A.
Fak...
Dobra, jeden plus, już jesteśmy dalej niż
Ała, ała.
O, sorry, sorry, sorry.
one.
Faktycznie, racja.
Jest.
Nie strzelajcie w samochody.
A co się...
Oczywiście, oczywiście.
Aha, no ja, bo to robię.
Jako osoba całkiem doświadczona...
Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Już, już, już.
Już! Przeładowuję!
Dzięki.
Charger!
Ło!
O kurde.
Zeżigał się.
Charger, Spitter, wszyscy... Jezu, pomoc! E, Jockey za tobą, Niklaus!
O, pomocy, weźcie go. Dzięki.
Tak, jak was, jak was smoker złapie albo jockey wam usiądzie na głowie, to wystarczy uderzyć z kolby.
Dobra, czwórka leży. Język.
Aha, dobra.
Też dobrze wiedzieć, mimo wszystko.
Da się zmienić celownik w tym lefcie?
Nie, chyba nie,
<laughs>
<laughs> Chyba nie.
chyba nie idzie.
Bardzo byś chciał...
Wow!
O nie.
Mdek!
To...
No.
To...
Dobra, trzymajmy się razem.
Dobra, nie, może cofnijmy może, albo w jakieś bezpieczne miejsce jakieś najlepiej.
Ale to nie ja, to ty znowu.
Ło kurde.
Tak, na te schody.
O!
O, o,
Plecy robią.
No i mnie...
Ej, boomer na mnie
O, tu boomer
ała!
zżygał się.
jest faktycznie.
Na te schody chodźcie.
Ja nic nie widzę, bo mnie obrzygał.
Dobra. Cio, cio.
Też nie.
Eee.
Próbuję wyjść, nie mogę.
Na schody, na schody, na schody.
Kurde.
Oni nic nie widzą.
Albo ewentualnie róbcie za wabiki. Trochę poświęcimy was, ale przynajmniej uda nam się przeżyć to.
Eee.
O Jezu, po kim ja strzelam?
Hunter, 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 Hunter to jest.
Gdzie, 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 gdzie? Charger!
No, mnie chycił mnie tym.
Ale ich tu dużo.
No.
No.
Ma ktoś jakiegoś mołotowa?
Eee, niestety nie, mam tylko apteczunię.
Ej, zaraz spadniecie.
No faktycznie, ja mam, ja mam jeden H P, ale ja mam apteczkę, to ja się wyleczę, tylko
Muszę, muszę... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie, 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 nie lecz się, nie lecz
osłaniajcie mnie.
Wylecz się, wylecz się.
się. Le ulecz się dopiero jak będziesz miał czarny ekran.
Jak?
Spiterka.
Ale, no ale dobra, miałem jeden, to i tak bym zaraz spadł.
Jockey!
Ło!
Dobra, nie możemy tu siedzieć cały czas.
Jockey mnie złapał pomocy! Dobra, mamy to.
M D K wylecz się.
<laughs> Ile ich tu leży?
E, nie, nie, nie. M D K uleczymy jak dopiero będzie miał czarny ekran. Bo wtedy i tak apteczka przywraca maksimum.
<laughs>
I da jakby kilka nowych szans.
Kurde, ale tu musi być gdzieś broń jakaś fajna.
No dobra. No jest ryzyko, ale niech ci będzie.
No jest ryzyko, oczywiście, no. Ale nie, no jak czarny ekran będzie widać, no to
Ej,
A, a kto tam, kto
wystarczy, żebyście
znowu mi się klawiatura
tam został w tyle?
krzyczeli.
wyłączyła.
M D K, dawaj, chodź.
Znowu, ej, ja, ja nie mogę się ruszać dobrze, ja się uleczę.
Spokojnie.
No kulu, kulejesz generalnie.
Powoli, ale taktycznie i do przodu.
A nie ma tu broni. Nie.
No to musicie mnie...
E, smoker.
O, coś tutaj jest? Jest kanister.
Widzę smokera.
Musicie mnie eskortować.
Boomer.
Co tam jest?
Pomocy.
Aha, kanister. A to wezmę.
Yy, mam pipe bombę jak coś.
Oni się za nami respią.
To jakby... Aha, tu... No!
Złapał mnie!
O, widzę, widzę, widzę.
O, wy poszliście dalej! Zero komunikacji, on mnie bije!
Tu jeszcze charger jest na ciężarówce.
Recek, odwróć się!
Kurde, ja tam nie dobiegnę.
Widzę,
Odwróć się, Recek, pomóż mi!
Dobra, ja, ja tam idę już.
widzę, widzę. Dobra, pięknie.
Dobra, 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 dobra. Mój błąd.
Żyjesz?
Tak.
Panowie, ja kuleję.
Dobra, czyli trzeba iść cały czas do przodu.
Wiecie co? Ja się uleczę. Wolę nie ryzykować.
Ja też bym się uleczył.
Dobra, ja tam pozostanę twardy i wierny swoim zasadom i będę się leczył dopiero jak będę miał czarny, szary ekran.
Lecimy. A tu nie ma innych broni?
Nie, tam nie idziemy, tam jest tylko zawrotka.
No właśnie. Musi być coś.
Dawajcie, dawajcie. Do sklepu. Recek, Recek, chodź!
O, o, idę, idę. Spróbuję przynajmniej. O!
Gdzie ty polazłeś?
Gdzie ty, co ty?
Myślałem, że idziemy dalej w ogóle.
A, a to tu?
To trochę błąd w komunikacji w ogóle, ale...
Teraz jo Jockey tu jest.
Tu do sklepu chyba, nie?
Nie, nie do sklepu, bo tutaj tylko
Tam Spittera
Ło, fuck.
zawrócimy się albo coś.
mamy.
O, kurde.
Chociaż? Jeszcze te drzwi ewentualnie można sprawdzić.
Dzięki.
Dobra. Dobra, idziemy dalej.
Let's go,
Dobra, let's go.
Wow, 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 wow.
motherfuckers!
Dobra, rzucam pipe bombę.
Ło!
Będziemy mieli spokój przynajmniej.
Zaś mnie obrzygał.
E, tu jest piła łańcuchowa, jak ktoś chce. Wyjątkowo opanuję swoje żądze i...
Co jest tutaj? <gasps> Piła!
Ja pierdzielę.
Dobra, ja się już wracam do was.
Nah.
Ej, ktoś chce piłę?
A, i prawym odpychajcie, nie?
Kurde, tu boomer.
O.
Chyba że ktoś sobie inaczej ustawił. A Mdek, zrobiłeś tam rekonesans i jak to generalnie sytuacja? Jest tam dalej przejście czy nie?
Nie.
Ej, musi gdzieś to być.
Musimy iść tam chyba, gdzie Niklaus jest. A, palę się, palę się, palę się!
No.
Nie, chyba jednak musimy iść tam, gdzie powinniśmy. Ale nawet jeśli to...
O! Dzięki.
Proszę bardzo.
Ej, nie, tu nie. Kurde, no gdzie?
Nie, czyli musimy iść tam. Przez sklep jednak mimo wszystko.
Chyba ta.
Serio?
A mówiłem.
<laughs> No mówiłeś, mówiłeś. Joki, joki. A nie, martwy.
Wow! Co to?
Coś!
To jest dziura, ej!
<laughs> No tak, tu...
No jest dziura. Hole in the wall.
Tylko nie wiem teraz, czy...
Aha.
Którędy mamy iść.
A, idą za nami, za nami!
Czekajcie, te drzwi są otwarte?
Kurde, i wlazł na mnie joki.
Niklaus!
Zamknięte. Jezu, pomocy.
Ło, leżę.
O kurde.
Łomatko jedyna.
Leżę, leżę.
O kurde. Tam jest kwas.
No.
Dobra, już po kwasie.
Ja <laughs> akurat w tym kwasie.
Leżę, leżę.
Podnoszę. Podnoszę.
Podnoś ich, podnoś.
Dobra, ja się już leczę.
Dobra, to teraz mamy generalnie problem, musimy się odnaleźć w ogóle. Oj, sorry.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie
Dobra, dzięki.
Dobra, trzymajmy się razem.
wiemy po prostu gdzie iść.
No jest ten sklep.
No właśnie, najgorsze właśnie, gdzie mamy iść?
Co to leży? Aha, pistolet, no super.
Ma ktoś G P S albo coś?
A nie po tym aucie wyjść.
Czyżby...
Albo czekajcie, czekajcie. Mam jeszcze jedną
Wow, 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 boomer i hunter.
Nie.
koncepcję. Tu, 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 tu. Za mną, panowie.
Ej, tu jest!
Ło, ale...
Tu jest coś! Nie, to jest sklep, dobra.
No tak, hunter mnie y, tu stara.
Nie, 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 czekaj, tu jest... Ej, tutaj, tędy!
A, pomocy!
Ej,
Tutaj!
Dobra, mam.
Pomocy!
Dobra, odnaleźliśmy się.
Dziękuję.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Dzięki, Niklaus.
To dzień będzie dobry.
no następny.
Macie? Ej, smoker!
Powalony jestem.
Dziękuję.
Widzę. Ej, chodźcie tu.
Dajesz, Niklaus, jedziemy, idziemy, idziemy.
Brutal, nie chcesz wiedzieć, jak wyglądasz z tą piłą tam. Ej. Bardziej jako oprawca niż wybawiciel.
Kurde, ja się, wykr ja się wykrwawiam. Mi zostało dwadzieścia.
Dawajcie, lecimy, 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 panowie.
Dobra, odnaleźliśmy się.
No, nawet drzwi rozsuwane są.
Daj mi iść pierwszego, bo mam piłę.
Okej, będziesz tankował, mówisz. No i generalnie pięknie, no.
Plecy już chyba zaraz nam będą robić. Mamy tu coś?
Yy, ciemność. O, mołotowa mam.
Ej, jest! Mołotow, to bierz.
Bierę.
Małotow.
Nie ma jakichś apteczek, mi zostało
Małotow.
Ja mam
trzynaście, ja się...
Nie ma.
tabletki.
Ja mam jedną
Czekaj.
Bo się
apteczkę tutaj w razie czego.
Chodź.
wykrwawiam. Chyba, dzięki.
Mam defibrylator gdzieś tutaj.
Eee, dobrze, że masz defibrylatora, z drugiej strony jest kara za jego
O, charger z tyłu.
Ej,
używanie.
Kurde.
O mordę!
ej, pomocy!
Dobra. Jezu! Wszyscy! Pomocy! <laughs> Wszyscy!
Wykorzystują naszą taktykę.
Aaaa.
No i powiem wam, powiem ci nawet, Brutal, że lepiej niż my!
No i leżę.
Jezu, aż mi soczewki zaparowały. Ja pierdolę.
<laughs> Się zaparowały.
Już idę do was.
Idę, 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 idę.
Dobrze, idź.
Osłaniam was.
Dzięki.
Podnieś mnie. <laughs> Ten mnie jeszcze piłą chciał potraktować.
Nie zombiakiem.
Jestem żywy wbrew pozorom. Wyglądam jak wyglądam, no ale nadal żyję.
No, wiesz.
Mam defibrylator
E, mam czar...
Może, mogę cię uznać za...
w razie czego, panowie.
Mam szary ekran, osłaniajcie mnie.
Mogę cię...
Leczę się.
Mogę cię uznać za kulę u
No ja też mam szarę.
Ło, pomocy, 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 no padam, padam, dziękuję.
nogi, nie?
Nie ma broni jakiejś luźno, kurde.
Dobra, idziemy przed siebie.
Dobra, lecim. Na Szczecin.
Go, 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 go.
Ej, mam defibrylator, gdzie wy jesteście?
E, defibrylator to tylko jak ktoś
Boomer!
M D, chodź!
padnie, tak na amen.
No, ale Hunter jest za nami.
Dobra, nie żyje.
<laughs> Panowie, my pleców nie patrzymy, oni nam cały czas plecy robią.
No właśnie, ale z drugiej strony...
One znaczy w sumie.
Dlatego musimy uciekać.
Drzwi pozamykajcie.
Ale z drugiej strony się jakoś specjalnie na tym tracimy. Nie żebyśmy byli jakimiś mizoginistycznymi świniami albo coś, ale no... Niewiele nam trzeba do szczęścia. Tylko solidna męska współpraca.
Eee! Ja zaraz kojfnę, ja mam trzynaście już tego. I się wykrwawiam cały czas.
Odpychajcie z prawej. Z ten, prawym przyciskiem.
Wiemy, wiemy.
Ej, leżę, leżę.
Dobra, już. Jestem twoim wybawicielem.
Tak, bo jesteś, jak jesteś słaby, to wystarczy cię uderzyć i leżysz.
Charger!
Bo ej, Charger! Charger!
Pomocy!
I Splitter! Charger i Splitter!
O, złapał mnie smoker.
Teraz jockey, jockey!
Eee!
O, pomocy! O!
No trochę lipa, umarłem.
Dobra, dzięki.
Zaatakowali nas ostro. O, ale mam lipę, ale mam
Leżysz w
Dobra, ale chyba
lipę.
kwasie.
wszystkie padły. To mamy chwilę
O,
Ja mam
spokoju.
stary.
defibrylator, dajcie mi go, to ja Niklausa ten, odrodzę.
No już podnoszę się, spokojnie.
No jakby szło.
Gdzie jesteś, Niklaus?
Musimy chyba iść tutaj, w... nie jestem pewien właśnie
Gdzie jest Niklaus?
E, chyba znik...
gdzie.
Nie, tam leżę, e, w tej kałuży takiej. W tej bramie, idealnie jak jest ta brama, to tam leżę.
O, tutaj jest, tutaj. Dobra, ja tu mówię dzisiaj się jeszcze...
Fuck yeah!
O, dzięki.
Wszystko działa.
Dzięki, dzięki.
Dobra, tylko gdzie teraz?
O, Hunter, hunter, hunter!
A teraz mam jeden pistolet. P K. Jak ja mam z
Dobra,
Masz jakiś?
tego...
sprawdzę tutaj. Nie, tutaj nawet klamki nie ma.
Tu się... Boomer!
Widzę!
O!
Dobra.
O!
Zaraz będą znowu.
Chyba musimy zeskoczyć tam na dół, albo coś.
O kurde, Charger.
Wow! I leżę.
Ojej!
Z tym pistolecikiem jednym to ja <laughs> nie zawalczę.
Przygwożdżono mnie.
Dobra, to ja ci spróbuję tutaj osłonić i potem pomóc. Żyj, Mdek, żyj!
<laughs> Pomóż mi, Recek!
Już pomagam ci!
A, jestem na szaro. Czy ktoś ma jakąś apteczkę?
Dobra, e, nie mam apteczki.
Kurde.
Dobra, musimy zejść na dół. Uj!
Serio jesteś pewien, że na dół?
Tak, na dół, nawet tutaj jest amunicja i w ogóle.
Tak, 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 tak.
O, a jest, nie ma broni.
Ej, Jockey, ej! Wy
Gdzie?
Aha, amunicja.
poszliście na dół! No.
O, o!
Kurde, ja zostałem na górze!
Aha, no, no.
Mówiłem, schodzi.
Przykra sprawa.
<laughs> Przykra sprawa.
Przepraszamy cię, Brutalu.
Nie bądź brutalny wobec nas w następnej rundzie.
Przynajmniej za, może ich zabiję. Zabiłem ich, dobra. Uciekajcie. Uciekajcie beze mnie.
<laughs>
Brutal się szlachetnie poświęcił. Będzie, nigdy o tobie nie zapomnimy.
A bo tam był tunel. Jezu, to jest straszne.
O, nie, nie zjesz mnie żywcem!
A to on się... On się nie odrodzi nigdzie potem.
O! Kurwa, ja cały czas leżę i żyję.
Nie wiem, czy się odrodzi, no. Ale powątpiewam.
Zaraz nam Brutal powie, czy się odrodzi, czy nie.
Tak, tak, mogę się odrodzić w jakimś schowku czy coś, nie?
Aha, aha, dobra, dobra.
Ale bronię się dzielnie na klęczkach.
Kurde, ja bym potrzebował jakiś drugi pistol, bo ja z tym jednym to...
Smoker!
Nie ma w skrzynce może być broń?
O Jezu.
Ale nie idzie rozwalić, dobra.
Dobrze.
Czy tu się rusza?
Dobra, tędy. This way, please.
Idziemy, idziemy, idziemy. Prowadź, Recku.
Chyba jakieś bronie znalazłem.
O, dobra, widzę, ale muszę najpierw...
Yy, Uzi.
siedemdziesiąt pięć broni.
Padnę, ja zaraz też padnę, panowie. O, co tu mamy? Mniejsze bronie.
No i elegancko, tak teraz można walczyć. Chociaż nie pogardziłbym jakąś strzelbą albo coś.
Ja bym nie pogardził apteczką.
Ej, coś, coś, biegnie charger.
Charger leci!
E, tak to idzie nawet już.
I Hunter jeszcze!
Tak, teraz to można.
No.
O, mamy tu kolejne pistolety, jakbyście chcieli.
Okej, a jakiś deagle albo coś? Nie, tylko jest pałka policyjna.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Już?
Bua.
Wow!
O kurde.
No i leżę. O, ja miałem szary ekran, dlatego.
Czekaj, Niklaus.
No dobra.
Brutal, dołączyłem do twojego świata.
Dobra, nawet jak teraz padniemy, to i tak będzie dobrze.
Świata umarłych.
Tak się dzielnie broniłem.
<laughs>
O, idźcie.
Niklaus został i Recek.
Dobra, Niklaus. Nie żeby coś, ale musimy dać radę. O morda!
O, uważaj, bo chycił mnie.
O Jezu!
O Jezu.
Powalił mnie
Aj,
No to kappa.
Charger.
drugi.
Ale jak mnie...
Nie, Recek jeszcze...
No, to
O,
O, już
koniec.
kappa.
kappa.
Dobra, dobra.
Kappa.
Kapa.
Jak mnie pierą.
Jaki wynik? No niezły wynik.
Niezły.
Kara za użycie defibrylatora dwadzieścia pięć punktów. No dobra, strata nieduża, ale...
Jak to kara?
No i zdechłem.
Dobra! No to pierwsza runda za nami.
Przecież uratowałem komuś życie.
Zakończona dość... No w sumie zdecydowanym wynikiem, także... No cóż, na następny odcinek zapraszam do Brutala. Także no co, dziękuję wam póki co za uwagę. Ja jestem Recek, ze mną byli Brutal.
Hej, hej.
No pożegnanie takie na koniec odcinka i w ogóle.
No bo ja umarłem, bo ja umarłem. <laughs> Pozdrawiam wszystkich.
Mdek też był ze mną.
Również pozdrawiam wszystkich, cześć.
I Niklaus.
Tak, to ja byłem, elo.
No, także trzymajcie się i czołem!